Dzień dobry. Dziś o trenerskich konferencjach prasowych. Co mi się w nich nie podoba? Zapraszam.
Nie widział, bo jest słaby. Można przeklinać? Bo jest kurwa słaby. Albo tendencyjny.
Konferencje prasowe są nieodłączną częścią piłki nożnej. Jedne są ciekawsze, drugie mniej, na jednych są dymy, na drugich nie. Na jeszcze innych padają cytaty z wielkich ludzi, a na kolejnych totalne farmazony. Ale generalnie jest w czym wybierać. Ja lubię sobie podczas weekendu meczowego kilka z nich odpalić. Czy to z niższych lig, czy to z ekstraklasy, czasami coś zagranicznego. No i po takim dość długim czasie już oglądania tych konferencji wyciągnąłem pewne wnioski. W dzisiejszym odcinku postanowiłem wybrać pięć błędów, które w mojej oczywiście opinii trenerzy popełniają podczas swoich wystąpień pomeczowych. Oczywiście jestem ciekaw, czy Wy się ze mną zgodzicie, możecie pisać w komentarzach. Zachęcam też oczywiście do łapkowania, a także do subskrybowania, bo jednak duża część z Was tego jeszcze nie robi. Pierwszy według mnie błąd i rzecz, która mnie szczególnie denerwuje, czyli walenie w sędziów. No nie da się ukryć, poziom sędziowania w Polsce jest przeciętny, słaby, czasami beznadziejnie słaby. No co tu dużo mówić, jest tutaj pole do poprawy. No i bywa też tak czasami, że przez sędziego wynik spotkania jest wypaczony. Trzeba jednak w tym wszystkim mieć umiar. Oczywiście, żeby nie było, ja tutaj nie chcę rozkładać jakiegoś parasola ochronnego nad polskimi arbitrami, bo też daleko mi do tego, bym jakoś szczególnie ich bronił. Niemniej jednak denerwuje mnie to, gdy trener po przegranym meczu szczególnie, w momencie, gdy też jego drużyna zagrała po prostu słabe bądź też przeciętne spotkanie i przy okazji wkradł się tam błąd sędziego, całą narrację, całą winę w zasadzie zwala na ten błąd arbitra. Są takie przypadki, ja tego nie rozumiem. Moim zdaniem jednak trzeba w pierwszej kolejności wymagać od swoich zawodników, od swojego sztabu i też od siebie, a sędziów odstawić na dalszy plan. Żeby też nie było. Nie jestem też za tym, żeby kompletnie pomijać temat sędziowania w danym spotkaniu, natomiast jeśli już, to robić to z dużą kulturą. Moim zdaniem tutaj wyznacznikiem powinien być Adrian Siemieniec, który zazwyczaj tej pracy sędziów nie komentuje, ale gdy już to robi, to zazwyczaj, w zasadzie chyba zawsze, w elegancki sposób, więc tutaj na pewno duży plus. Ostatnio też spodobała mi się wypowiedź Tomasza Pozorskiego, trenera Sokoła Kleczew, który, którego drużyna no ewidentnie została oszukana w meczu z Sandecją, a on ze spokojem na konferencji później e, oczywiście odniósł się do tej kontrowersji sędziowskiej, ale powiedział to, co ja w zasadzie teraz wam mówię, że w pierwszej kolejności wymaga od własnej drużyny.
Wydaje mi się, że kluczowym momentem tego spotkania była pięćdziesiąta piąta minuta i jedna z naszych kontr, która no niestety nie zakończyła się tak, jak myślę, Mogła się zakończyć. Myślę tutaj o sytuacji Maćka Śliwy w polu karnym i braku decyzji pana sędziego. Myślę, że delikatnie odważniejszej, ponieważ nie chcę też w żaden sposób wyjść na trenera, który płacze, który, który narzeka i który szuka gdzieś usprawiedliwień, bo w pierwszej kolejności w szatni rozliczamy siebie i zawaliliśmy w drugiej połowie dwie sytuacje po stałych fragmentach, z których jesteśmy no, bardzo niezadowoleni. Natomiast no, tak samo oczekiwałbym odwagi w innych sytuacjach.
Druga rzecz, która mnie szczególnie irytuje, czyli trenerzy ultramerytoryczni. Zgadzam się z tym, że musimy podnosić poziom dyskusji o piłce nożnej w Polsce, by po prostu pewne rzeczy mogło zrozumieć więcej osób. Są za to odpowiedzialni trenerzy, piłkarze, ludzie z tego środowiska, no i też przede wszystkim dziennikarze, bo my właśnie kreujemy w dużej mierze tę rzeczywistość i od nas też powinno się wymagać, żebyśmy jak najlepiej ten sport rozumieli. Natomiast niektórzy trenerzy biorą sobie to za bardzo do serca i na tych konferencjach popadają w skrajności. Przykład Jana Urbana i on ewidentnie umie w te konferencje, nie jest w nich jakiś turbomerytoryczny, żeby tutaj zaraz nie wybrzmiało, że głosi jakieś banały, wręcz przeciwnie. Te jego komunikaty są proste, są zrozumiałe dla zwykłego kibica. Gdy słyszę, jak trener zaczyna wyjeżdżać na konferencji prasowej z hasłami typu szeroka ósemka, duszenie czy tego typu słowa wzięte typowo ze słownika piłkarskiego, to trochę mnie to denerwuje. No bo o ile ja jeszcze jestem w stanie większość tych słów zrozumieć, tak wiem, że na przykład mój dziadek miałby z tym już duże problemy i słysząc takie konferencje odpowiedziałby dość wulgarnym stwierdzeniem. Więc nie widzę problemu w tym, żeby na przykład w stwierdzeniu, które może paść na konferencji na takiej zasadzie, że chcieliśmy wyprowadzać piłkę z wykorzystaniem szerokiej ósemki. No można na przykład powiedzieć, chcieliśmy wyprowadzać piłkę korzystając ze środkowego pomocnika, który przy tym wyprowadzeniu znajdował się w bocznej strefie boiska. No i to już myślę, że jest o wiele bardziej zrozumiałe. Więc wychodzę z założenia, że im prościej, tym lepiej. Jedziemy dalej. Teraz czas na przykład trenera, który stara się zagłaskać swoich zawodników. Prosty przykład. Zespół przegrywa po słabym meczu zero do trzech. Szkoleniowiec wychodzi na konferencję i mówi: panowie, ja biorę wszystko na siebie, zostawcie moich piłkarzy, atakujcie mnie, ja jestem tego sprawcą, więc jeśli coś chcecie, to wszystkie negatywne uwagi kierujcie do mnie. Nie wiem, nie rozumiem takiego podejścia, bo to jest też zabieranie odpowiedzialności z piłkarzy, którzy de facto mają wszystko we własnych rękach, to oni decydują. No trener im może nagadać, jak mają grać na boisku, a potem oni finalnie na nie wychodzą. No i trener nie ma wpływu, że zawodnik na przykład nie kopnie na pustą bramkę z dwóch metrów. Ja lubię, jak trener realnie ocenia rzeczywistość. Pod tym względem szanuję chociażby bardzo Adama Noconia, który mówi, jak jest słabo, to jest słabo, a jak jest dobrze, to jest dobrze, ale to musi być już naprawdę bardzo dobrze.
Bardzo źle weszliśmy dzisiaj w mecz. Pierwsze trzydzieści minut to ja bym takiego zespołu nie chciał już więcej widzieć, bo, bo to było... Mm, to był fatalny obraz mojego zespołu, gdzie Wieczysta nas po prostu zdeklasowała i po dwa zero zaczął, zaczął mój zespół naprawdę dobrze grać. Były sytuacje, druga połowa naprawdę, naprawdę pozytywna, dobra, tylko zabrakło nam kropki nad i. Z Polonią wchodzimy fatalnie w drugą połowę, tu wchodzimy fatalnie w pierwszą połowę i to trzeba przeanalizować, bo tak, tak nie może być. To jest za wysoki poziom, żeby, żeby sobie wybierać, wybierać okresy gry. Tu trzeba grać cały mecz.
No i teraz pójdziemy w drugą stronę, czyli przykład trenera, który nie ma nic do powiedzenia. No są jeszcze niestety tacy szkoleniowcy, u których yy, kiedy zobaczę w nich spotkania, to w zasadzie mogę przewidzieć, jakie słowa padną na konferencji, no bo generalnie są to przeważnie te same stwierdzenia, w zależności właśnie od tego, jaki jest rezultat meczu. Cenię sobie bardzo te merytoryczne konferencje, chociażby pod tym względem bardzo imponuje mi, no już wspomniany wcześniej Adrian Siemieniec, ale też patrząc z, z tego podwórka ekstraklasowego Mateusz Stolarski, też Goncalo Feio, który wrócił teraz do Radomiaka Radom. No i ostatni, w mojej opinii, błąd, który trenerzy popełniają na konferencjach prasowych, to obawa przed przyznaniem się do błędu. Nie ma nic w tym złego, że trener wyjdzie na konferencję prasową, zapyta go dziennikarz, a czy nie sądzi pan, że ten skrzydłowy wypadłby lepiej od tego? To on może powiedzieć tak, pomyliłem się, być może tamten wybór byłby lepszy. I tu nie chodzi wcale o to, żeby jakoś pompować dziennikarzy, że są w stanie coś wytknąć trenerowi. Podałem po prostu taką losową sytuację, że ja na przykład cenię sobie to, jak trener jest w stanie przyznać się publicznie do błędu. Też teraz nie brnijmy w tę stronę, że co tydzień po meczu będzie mówił, no zawaliłem, popełniłem błąd. To są oczywiście sytuacje takie pojedyncze. Wolę, gdy trener powie, że popełnił błąd, niż bez sensu brnie w narrację, widzi zupełnie coś innego niż kibice, dziennikarze w zasadzie wszyscy i nic z tego kompletnie nie wynika. Taka jest moja perspektywa na błędy popełniane przez trenerów na konferencjach prasowych. Jestem ciekaw, czy się z nimi zgadzacie. Piszcie w komentarzach. Prośba też oczywiście o łapki w górę. Jeszcze raz apel o subskrypcję, no bo nadal sporo osób oglądających ten kanał tego nie robi. Dziękuję Wam za dzisiaj i do usłyszenia w kolejnym odcinku.